W Inowrocławskim Magazynie Miejskim witam Państwa Artur Kisielewicz. Co dziś zobaczymy w programie?
Sprzęt ochronny dla placówek medycznych. Rusza budowa ronda turbinowego. Miasto Inowrocław wspólnie z powiatem inowrocławskim przekazuje placówkom medycznym niezbędny sprzęt ochronny. Dary już trafiły do dwudziestu dziewięciu placówek medycznych. W pakietach ochronnych znalazły się kombinezony, płyny do dezynfekcji, fartuchy medyczne, przyłbice i maseczki wielokrotnego użycia. Ponadto dzięki działaniom miasta jedna z inowrocławskich firm ufundowała dla naszego szpitala urządzenie do dezynfekcji pomieszczeń, które kosztowało sto dwadzieścia trzy tysiące złotych. O zakupie środków ochronnych, ale nie tylko, rozmawialiśmy z prezydentem Inowrocławia Ryszardem Brejzą.
Panie prezydencie, no właśnie, w związku z epidemią zarówno miasto, jak i powiat pomaga inowrocławskiemu szpitalowi i innym placówkom medycznym, zakupując potrzebne środki, prawda?
Oczywiście nie może być inaczej. Ja wiem, że niektórzy z Państwa, którzy słuchają tej informacji, mogą zadać sobie pytanie, a dlaczego teraz? Albo dlaczego tak późno? Każde załatwienie jakiegokolwiek zakupu w tej chwili z zakresu środków bezpieczeństwa lub urządzeń dla pracowników medycznych, dla szpitali, dla ośrodków zdrowia, to są czynności, które przez kilka tygodni muszą być wykonywane. Najpierw trzeba wysiać zboże, żeby potem zbierać plony i, i to, co się w tej chwili dzieje, jak Państwo słyszycie o przekazaniu jednego urządzenia, drugiego urządzenia, mamy jeszcze w planach kolejne pomysły do zrealizowania wspólnie z myślą o służbie zdrowia w Inowrocławiu. To wymaga czasu, działań naprawdę długich i to z udziałem wielu, wielu ludzi. Staramy się zyskać wspólnie z panią starostą, i tu pani staroście Wiesławie Pawłowskiej serdecznie dziękuję za taką wolę współpracy. Staramy się zyskać przychylność przedsiębiorców inowrocławskich, tych wszystkich ludzi dobrej woli, którzy mają takie możliwości pomocy również finansowej lub organizacyjnej w pomocy dla szpitala inowrocławskiego. Ten, kto nie trafił do szpitala lub nie musi trafić, może być szczęśliwy. Nie mówię tego z jakikolwiek, z jakimkolwiek przekąsem. Absolutnie nie. Działania nastawione są w tej chwili na walkę z epidemią, z koronawirusem. Pracownicy medyczni to są wspaniali ludzie walczący na żołnierze na pierwszej linii frontu i ponoszący największe ofiary. Sam byłem w szpitalu, spoglądałem na niektóre pomieszczenia, na pracę pracowników medycznych i jestem pod wrażeniem, mogę Państwu powiedzieć. Tylko zachowanie ścisłych reguł ostrożności i bardzo dobre wyposażenie w sprzęt ochronny i sprzęt ratujący życie daje gwarancję nie tylko pracownikom medycznym na zwycięstwo, ale również i nam, jako mieszkańcom Inowrocławia, na to, że nie będziemy ofiarami tej epidemii. Każda, każde urządzenie, każdy środek zabezpieczający to jest ochrona dla nas, ale to jest ochrona również lub przede wszystkim dla osób, z którymi mamy do czynienia na co dzień. Lekarz, pielęgniarka, pracownik medyczny, ratownik, który spotyka się z człowiekiem, który potrzebuje jego pomocy, to spotyka się z potencjalnym zagrożeniem i żeby pomóc, musi dysponować odpowiednim wyposażeniem. To urządzenie, które sprezentował Alstal, i tu serdecznie dziękuję panu prezesowi w tym miejscu, to jest bardzo ważne urządzenie. Rozmawiałem z pracownikiem, który będzie je obsługiwał i odpowiada za wykorzystanie tego urządzenia, mobilnego zresztą, w różnych pomieszczeniach szpitala. Służy do dezynfekcji pomieszczeń szpitalnych bardzo szybko i bardzo skutecznie. Jest to jedno z najbardziej nowoczesnych urządzeń nie tylko w Polsce, na świecie, trudne do zdobycia, więc przez kilka tygodni trwały zabiegi, aby, aby móc to urządzenie sprowadzić tutaj do nas.
Tymczasem po kilku tygodniach starań udało się zamówić siedemdziesiąt tysięcy maseczek wielokrotnego użytku, które trafią do mieszkańców Inowrocławia. Dziś rozpoczęło się ich rozpakowywanie tak, aby mogły dotrzeć w osobnych kopertach. Od środy do piątku maseczki powinny być do dyspozycji inowrocławian. Maseczki będą dostarczone do każdego z mieszkańców w oparciu o dane złożone w deklaracjach na odbiór odpadów. Dodajmy, że wcześniej ratusz zamówił kilka tysięcy maseczek.
My zakupiliśmy razem z naszymi jednostkami kilka tysięcy do tej pory masek. Kilka tysięcy lub pozyskaliśmy nieodpłatnie lub zakupiliśmy. W maseczki są wyposażeni ci, którzy są na tej pierwszej linii frontu walki, a, a, a mianowicie pracownicy Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, pracownicy socjalni, którzy trafiają do ludzi starszych, wolontariusze, którzy trafiają do ludzi starszych, pracownicy urzędu, którzy obsługują interesantów, oczywiście po wcześniejszym umówieniu się, ale obsługiwani są tutaj i w Urzędzie Stanu Cywilnego, strażnicy miejscy, pracownicy P G K I M-u, Towarzystwa Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej, ci, którzy zajmują się gospodarką odpadami. Chyba sześć osiem tysięcy do tej pory masek zostało przez nas zakupionych. Generalnie kieruję się taką zasadą, ten, kto wprowadza takie obostrzenia i takie nakazy, to ten, kto wprowadza takie nakazy, to powinien poczuwać się do odpowiedzialności i pomóc w możliwości zrealizowania tych nakazów. Czyli rząd. Rząd wprowadza obowiązek wchodzenia po ulicach naszych miast, wychodzenia tylko i wyłącznie w maseczkach, no to powinien w te maseczki wyposażyć mieszkańców, a, a nie przerzucać to na samych mieszkańców albo też pośrednio a, na nas, jako na samorządy. No przecież do nas nie wpływają podatki. Będziemy za chwilę publikowali informacje Państwu, jakie z tego tytułu straty ponosimy. Już w ubiegłym roku nam zabrał kilka milionów złotych i, i żadnej subwencji my nie otrzymujemy wyrównującej straty z tego tytułu. Umarzamy, przenosimy terminy płatności zgodnie z deklaracją moją sprzed miesiąca przedsiębiorcom inowrocławskim. Sanatoria nie płacą już ani złotówki, kuracjusze nie przyjeżdżają, nie płacą ani złotówki. I skąd brać pieniądze? Części imprez, które nie organizujemy, oczywiście zostają te środki. To są te środki, za które zakupujemy tu dla nas maseczki, wyposażenie, płyny i tak dalej, ale jesteśmy na granicy możliwości zapłaty za energię elektryczną, za, za sprzątanie ulic, bo ktoś ma, kto, ktoś musi sprzątać, nie? Jesteśmy dużą firmą taką, dla której pomocy rząd żadnej e, e, nie realizuje. A wodę musimy dostarczać, ulice muszą być sprzątane, autobusy muszą jeździć. Czynię takie starania, żeby zakupić mas, większą ilość masek, ale, ale to, to musi być fir-, musi być firma, na razie nie mogę takiej odnaleźć w Polsce, która byłaby w stanie nam taką ilość jak najszybciej wyprodukować, bo bezpieczeństwo to, to, to mnie proszę nie przekonywać, to jest rzecz najważniejsza, o którą musimy dbać. My dbamy o, o, normalne, o tak w miarę normalne funkcjonowanie miasta, jak to tylko możliwe jest w tej chwili, bo sprzątamy ulice, autobusy jeżdżą, wiaty są dezynfekowane, sprzątane, autobusy to samo, woda jest dostarczana, energia cieplna jest dostarczana, nie ma żadnych zakłóceń, wszyscy pracują. Ci, którzy, za których pracę my odpowiadamy, służby miejskie, łącznie ze Strażą Miejską, która wspomaga policję i zapewniamy ten podstawowy standard usług. Miasto nie jest brudne, miasto nie jest zaniedbane, miasto nie jest ogniskiem jakiejkolwiek epidemii z tego względu między innymi. Natomiast byłem i jestem przeciwny, nie ukrywam, bezsensownemu w tej, w tej chwili wylewaniu tysięcy litrów na przykład środków odkażających na nasze chodniki, po których niewiele kto chodzi.
Gdyby tłumy ludzi się przemieszczały w takim miejscu i ilość niebezpieczeństwa zaistniałoby, w związku z tym pojawiłoby się wzrostu liczby osób zakażonych, to oczywiście jak najbardziej należałoby odkażać duże połacie miasta, chodniki, ulice, place i tak dalej, ale nie puste, puste ulice. Skoro wirus rozprzestrzenia się drogą kropelkową w bezpośrednim kontakcie z osobą zakażoną. I oczywiście można jakieś akcje pokazowe byłoby organizować, które miałyby wskazać na to, że my dbamy, bo wylewamy litry środków odkażających na trawniki, niszcząc to życie biologiczne, jakie tam się toczy, ale z punktu widzenia sensowności i dbania o bezpieczeństwo, to, to są działania aktualnie niepotrzebne. Zresztą sam minister zdrowia nie wydał jakiejkolwiek w tej sprawie dyrektywy, aby taki obowiązek musiał być realizowany przez nas, przez jakiekolwiek miasta w Polsce. Jeżeli ktoś realizuje, no to może powiedzieć, niech on powie, dlaczego on to realizuje i nie mnie jest oceniać, dlaczego to czyni. Natomiast mam obowiązek oczywiście oceniać, dlaczego my tego nie czynimy. Mają prawo mieszkańcy Inowrocławia zadać sobie takie pytanie. Tak właśnie odpowiadam. Nie czynimy, bo to jest absurdalne i niepotrzebne w tej chwili, przynajmniej w takich warunkach. To każdy może sobie już w własnym umyśle i w sumieniu to przemyśleć.
Powiat inowrocławski przebuduje skrzyżowanie ulic Stanisława Staszica, Górnicza, Poznańska, Prymasa Józefa Glempa w Inowrocławiu do końca października. dwudziestego trzeciego kwietnia rozpoczną się prace budowlane. Na czas przebudowy od dwudziestego trzeciego kwietnia skrzyżowanie będzie zamknięte dla ruchu oraz zostaną wprowadzone objazdy. Dla relacji Toruń, ulica Szymborska, Poznań, ulica Poznańska wyznaczony będzie objazd ulicami Montewską, Wielkopolską i Szymborską oraz Miechowicką do Szymborskiej. Dla relacji Bydgoszcz, ulica Dworcowa i ulica Staszica, Poznań, ulica Poznańska objazd będzie odbywał się ulicami Aleja Mikołaja Kopernika, Aleja Ratuszowa, Aleja Niepodległości, ulica Miechowicka oraz przez ulicę Świętokrzyską. Dodatkowo zostanie umożliwiony przejazd lewoskręt na skrzyżowaniu ulicy Poznańskiej z ulicą Gwarków dla samochodów osobowych. Powiat prosi o dostosowanie się do wyznaczonych objazdów oraz zachowanie szczególnej ostrożności, zbliżając się do strefy robót. Dodajmy jeszcze, że wykonawcą inwestycji jest firma Colas Polska z Palęcia koło Poznania, która wykona pracę za kwotę ponad pięć milionów osiemset tysięcy złotych brutto. Zakres pracy obejmuje przebudowę infrastruktury podziemnej, oświetlenia ulicznego oraz budowę ronda turbinowego wraz z nowymi zatokami autobusowymi, chodnikami i ścieżkami rowerowymi.
To już wszystkie informacje w Inowrocławskim Magazynie Miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.